Śledzimy Micha przez cały dzień i on o niczym nie wie. Znajduje się teraz za moimi plecami. Michu zniknął z domu bazy na aż cztery dni. Nie mogliśmy tego tak po prostu zostawić. Stwierdziliśmy, że skoro on wyjechał, to my pojedziemy za nim. Tęsknota wzięła w górę. Dziś śledzimy go przez cały dzień. Nie wie, że jesteśmy tuż za nim. Podzieliliśmy się na dwie drużyny. Ja jestem z Martą i Asią, a Alan jest z Polą.
Musimy, słuchajcie, dojechać szybko na miejsce. Na miejsce docelowe mamy cztery i pół godziny, a musimy tam dojechać przed Michem. I jeżeli nam się dzisiaj udadzą wszystkie zadania, bo będzie parę wyzwań, to...
To co?
To...
<laughs> To wygrywamy jacuzzi! Na...
A,
Ale jeżeli nam się nie uda, to...
Oj, to jest przypał, moi mili, ponieważ <laughs> będziemy musieli się przebrać za małpy i banany i będziemy rozdawali banany na rynku.
o, mega.
Stawka jest wysoka, a zadania są bardzo ciężkie, więc chodźmy do samochodu, lećmy, bo musimy się śpieszyć.
Lećmy.
Myślę, że damy radę, bo Micha tempo jest takie, wiecie.
Let's go!
W tym filmie czekają nas trzy ekstremalnie ciężkie etapy. Etap pierwszy. Wyprzedzenie Micha na drodze i dojechanie do celu przed nim. Nie będzie to takie proste, ponieważ Michu bardzo dobrze zna samochód, którym jedziemy. Etap drugi. W tym etapie będziemy deptać Michowi po piętach. Musimy nagrać go z ukrycia i znacznie się do niego zbliżyć. No i etap trzeci. Etap, który kończy te wyzwanie. Musimy nawiązać interakcję z Michem tak, żeby nas nie poznał.
Dobra, proszę państwa, teraz ja i Pola startujemy, będziemy jechać od razu na miejsce. No i co? No i będziemy śledzić Michała, no.
No i będziemy czekać, czekać, aż go zobaczymy. Ja zaraz też zakładam swoje przybranie i co? Lecimy!
No ja ogólnie, <laughs> mi się zdaje, że mnie rozpozna, ale to ja będę szył, ja będę szył podczas, no.
Ty masz tragiczne.
I mamy ogólnie dużo zadań też do zrobienia tam takich, w których no będzie ryzyko, że Michał nas zobaczy.
Okej. Słuchajcie, patrzcie, kto jedzie przed nami. Jest świeży i Hania.
Mega śmieszna sytuacja, jedziemy randomowo i patrzymy, o, samochód świeżego.
Tak. No dobra.
Dawaj, Mati, dawaj, Mati!
Dawaj, Mati!
Mamy to, mamy to! <laughs> Skoda lepsza od Tesli, pozdro!
Skoda, yeah!
We are w drodze. Ile pokazuje?
Jest. pięć godzin, pięć K.
Będzie... To szczerze, cztery godziny i pięćdziesiąt pięć minut spania.
Plus yy, tysiąc pięćset stopni.
tysiąc pięćset. I każdy przez to, że Poli się będzie chciał sikać.
Tak.
Kochani, zbliżamy się do Micha, jesteśmy od niego dosłownie dwie minuty, a teraz to już nawet może minutę.
Do... Dokładnie tak i w zasadzie przed nami pierwsza i najważniejsza misja tego filmu, czyli wyprzedzić go bez zauważenia. Ej, wy też czujecie takie emocje?
Tak.
Ta, ja się stresuję.
Ja się boję, że tak będzie. Miniemy go, a... Jezus, to on.
Jest przed nami!
O nie.
Jest, patrz, na prawy pas wjeżdża!
Nie, kurde! A!
Wjeżdża na prawy pas!
Dobra, chowajcie się troszkę.
Wyprzedzamy go! Nie patrzmy się, nie patrzmy się!
Minęliśmy Micha! Ja
Eee, Jezus, czy on nas zobaczył?
nie wiem.
Hello, hello, kochani. My za dziesięć minut będziemy przy hotelu, gdzie jest Michał.
Dokładnie tak. Tamta ekipa.
Tamta ekipa coś...
Coś już się tam dzieje.
Po długiej drodze przyjechaliśmy do hotelu, w którym będzie nocował dziś Michu i chwilę później...
Jest tu! Patrzcie!
Ej, on tu za chwilę będzie wjeżdżał, my jesteśmy to, on będzie tam wjeżdżał. Dobra, chodźcie.
Ja pierdzielę, dobra, musimy się jakoś schować.
No właśnie, gdzie?
Mati, chodź ze mną tu do firanki. Ej, czuję mega duży stres, w sensie... Jest, jest, jest. Mam nadzieję, że on nie wejdzie. Ej, co jak, co jak on tu wejdzie?
No dlatego nie wiem, że wy jesteście za firanką. Michu wysiadł z auta.
Ja pierniczę.
Gada z menadżerem właśnie. On się niczego nie spodziewa. Ja pierdzielę. Wypczemy ci po piętach, Michu. Nie uwolnisz się od nas tak łatwo. Idziemy teraz zrobić sobie zdjęcie z Micha samochodem z samego bliska.
Szybko, szybko, chodźcie, szybko, szybko.
Mati, cyknij na fotel, trzymaj.
Daj, daj, daj.
Chodź, Asia, chodź.
Dawaj, Asia. Dobra,
Już? Dobra, szybko wracam, żeby nas nie złapał.
Ej, chodź, dawaj, Mati, Mati, dawaj, dawaj lufa stąd.
Wychodzą, wychodzą. Z ukrycia.
Dobra, Michu z jego menadżerem właśnie będą wychodzić z hotelu.
Wychodzą. Ej, no on nas tu zobaczy.
To jest ryzyko, to jest ryzyko. Dobra, chodź Marta tu, chodź Marta tu. Nagrywamy i uciekamy od razu.
Ej, dobra, Pola i Alan właśnie przyjechali.
Ej, ty widzisz, jak ja wyglądam?
Dobra, chodźcie, bo oni właśnie wychodzą z hotelu.
Jakbym... Jak... Jest cała ekipa.
Ej, dobra, dosłownie za chwilę Michu najprawdopodobniej tutaj za tego rogu wyjdzie ze swoim menadżerem. Nie wiem jak wy, ale mnie mega jara ten odcinek, że go śledzimy.
Szczerze?
Jezus, popatrz, popatrz, popatrz go. Chodźcie, chodźcie, uciekamy.
Oni jak teraz będą wyjeżdżać, to przecież tędy.
Tak, musimy spierdzielać teraz szybko.
Serio?
Gdzie idziemy?
Do sklepu.
Ej, a co jak wejdzie do sklepu?
Ej, to jest typowa rzecz, co Michu by zrobił.
Słuchajcie, jak nas znajdzie, to brawo, nawet zrobiliśmy tylko jedno zadanie, czyli minęliśmy ich na autostradzie.
Ej, my wyglądamy trochę jak złodzieje w sumie.
Trochę tak. Kumacie to, że w tym momencie, jak Michowi przyjdzie randomowa myśl, a zjadłem sobie batona, a chce mi się pić.
Bardzo możliwe jest to ogólnie.
Wbiję tu do sklepu? Jest po nas.
Pojechał, Kuba pojechał już, Kuba pojechał.
Pojechał Kuba?
Chyba jednym autem jadą, nie? Tak, na pewno. To pojechali.
My teraz wpadamy do naszych samochodów i jedziemy do tej samej restauracji, w której jest Michu i jego menadżer.
Kochani, i zbliżamy się i, i bardzo blisko ich auta, bo oni jednak zmiana planów nie idą jeść, tylko Michał stwierdził, że idą na lody i potem na rowerki wodne.
Rowerki wodne. I my też idziemy na te rowerki wodne i będziemy za nimi jeździć.
Ja pierniczę.
Ja to się jaram, Jezu.
Przecież tutaj to pewnie raz na miesiąc ktoś przychodzi na te rowerki.
Ej, oni są gdzieś tu, zakładajcie kaptury.
Obstałem, że będzie... Są tam, są! Gdzie?
Gdzie?
Przed nami, skręcamy w prawo.
O nie, o nie, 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 nie!
Ej, dosłownie przychodzili naprzeciwko nas z lodami, ja pierdzielę!
To tu idą! Ja pierniczę!
Mam, mam.
Nie!
Jedź w prawo, a my gram, ja gram tu.
Jedź w prawo, jedź w prawo, jedź w prawo.
Ja piew, do sklepu weszli! Ja, ja pierdzielę!
Ej, słuchajcie, oni chyba nas widzieli i teraz patrzymy, patrzcie. Widzicie to?
Ja, on się popatrzył mi w oczy, dosłownie mi w oczy się popatrzył.
Słuchajcie, okazało się, że Michu wyszedł już z menadżerem ze sklepu i teraz...
Jedziemy na rowerki wodne, więc będziemy sobie płynąć za Michem.
Tam jest bardzo duża przestrzeń, żeby nas zauważył, bo jeśli będziemy na jeziorze tylko my i on, to będą dwa rowerki i będziemy bardzo widoczni.
No. Widzicie tą trawę? Tam? To Michu jest dokładnie tam, dosłownie. Jakby się teraz tu popatrzył, to by zobaczył całą bazę.
Właśnie tam. Michu ze swoim menadżerem są już na tym, na łódkach. Tam pływają dosłownie.
Ej, ale słuchajcie, to jezioro jest strasznie małe.
To jest tak, jak myślałam, czyli będziemy tylko my i Michu na jeziorze.
Nie.
I, i to jest risky, ale mi się to podoba, ja się jaram. Słuchajcie, wypożyczamy dwie.
Dwa.
Dwa, dwa, no.
Ej, dawaj ktoś zanuka, <laughs> jak wypożyczy. O kurde. Nie,
Jezu, Jezu, ty nie umiesz tym wiosłować.
nie umiem, no nie umiem.
Jezu, Jezu, w łódkę leci.
Gruby wsiadł i się za chwilę wywali cały kajak. Staram się, jestem na wodzie. Jak już dobrze wiecie, po tym całym internecie ja nie lubię wody. A tym bardziej jak kieruje Asia i Marta.
Płyniemy teraz w stronę Micha specjalnie, no bo musi być trochę dreszczyk emocji. O ja pierdzielę, on dosłownie na nas patrzy. Ja pierniczę.
O, tam jest Michał i dosłownie w naszą stronę płynie.
Nie patrzcie na niego!
Nie patrz na niego, nie patrz na niego.
Kochani, oni płyną w naszą stronę, dosłownie. Płyną w naszą stronę, usłyszeliśmy głos Micha i... Ej, ale słyszałeś głos Micha? Ja pierniczę, płyną w naszą stronę.
Słuchajcie, ryzyko znalezienia w tym momencie obstawiam, że wynosi jakieś sześćdziesiąt procent.
Jaka ważka!
Dosłownie są przed nami, ja pierniczę.
Ej, dosłownie są dziobem w nas skierowani.
Nie, wiesz co, ale musisz założyć jakoś inaczej. Załóż sobie tą bandanę tutaj, proszę, bo on od razu cię pozna.
Jesteśmy naprzeciwko nich. Alan.
Tam są. Prawdopodobnie u was na filmiku to wygląda na mega daleko. Człowieku, nawet nie jesteśmy oddaleni o kilometr.
To jest strasznie blisko, kamera tego nie oddaje.
Dobrze, że w szkole na mnie mówili Karol Kajakarz, bo dobrze, że byłam zawsze kajakiem.
Na pewno. Karol! Karol! Karol!
Jesteśmy przy plaży, wysiadam szybko z plaży, biegniemy na most i próbujemy sobie cyknąć zdjęcie z Michem.
Zakręcaj! No ty jesteś chory!
Patrz, patrz. Patrz, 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 patrz. Patrz, patrz, patrz. Ty, co za chłopy. Jakie mieliśmy zadanie? Zdjęcie zrobić.
Zdjęcie, robimy zdjęcie.
Dobra, ale ja, Michu jest dosłownie odwrócony do nas głową.
Patrz, oni są tu.
No to dobra, zbliżamy się jeszcze bliżej, żeby kolejne zdjęcie zrobić.
Dosłownie przed nami byli, biegliśmy i dosłownie byli przed nami.
O kurde, czy oni tam są? Pójdziemy bokiem. Patrz, bo ten most się zaczyna tam. Dosłownie przechodzimy koło nich, nie?
Patrzcie, my idziemy tu, a oni dosłownie są tam po lewej stronie, dosłownie tam.
Czemu oni tu płyną nasi?
Tu jest Michu.
Musimy iść na ten most jak
No, szybko.
Proszę państwa, Ali Buka albo aktualnie zakończy odcinek, albo doda emocji do niego. Kuba na nas patrzy, Kuba na nas patrzy. Ja pierdzielę. Dobra, cicho, nie mówcie nic teraz, nie mówcie nic. Patrzy w tą stronę, ej, dobra, <laughs> sus, spierdzielamy.
Stoją, stoją. Ja dupcę. Dosłownie oni stoją.
Nie wiem, czy mnie nie zauważył.
Szybko. Szybko. Czekaj.
Jest Michu, dobra. O kurde. Popatrzył się prawie.
Dobra, wiesz, ej, gdzie ja wiosło zostawiłem?
Drodzy panie, drodzy państwo, sytuacja jest następująca, zrobiliśmy... Drodzy panie, drodzy państwo. A to dobrze teraz powiedziałem.
Nie!
Drogie panie, drodzy państwo.
Dobrze, brawo.
Sytuacja jest taka, że zrobiliśmy z dziesięć zdjęć, ale nie podoba nam się żadny z nich. Musimy zrobić je tak, żeby to było wiadome, że to jest Michu. I ogólnie ryzyk fizyk, podjeżdżamy do niego jak najbliżej.
Ogólnie, kochani, to było teraz mega niebezpieczne, dlatego że dosłownie w ostatniej sekundzie, kiedy nagrywałam Micha, on się popatrzył prosto w obiektyw.
Tak. Ale to nie jest wykluczone. Trzeba, słuchaj, ryzykować. Tam jest, tam jest, tam jest. Ja pierdzielę. Marta, rób zdjęcie. On stoi, on stoi, o nie. O kurde, o kurde. O Jezu, Jezus. Nie odwracaj, Michał, nie odwracaj się. Nie odwracaj się, Michał. Michał, nie odwracaj się. Michał, nie odwracaj się. Mamy zadanie odhaczone, proszę państwa. Teraz płyniemy do portu, odłożyć naszą łódkę Karaibów. Dziękuję wszystkim, co wierzyli. Johnny Bruno, zawsze do usług.
Mi się zdaje, że on nie spodziewa się, że to my, no bo kto by się normalnie nie spodziewał swoich ziomków w Ciechanowcu na jeziorze, na tym, na kajaku.
A poza tym może myśleć, że to na przykład fani, którzy chcą go z ukrycia nagrać.
Michał parkuje łódkę i będzie szedł w naszą stronę, więc my tutaj wtapiamy się w tło i idziemy.
Ale lepiej, żebyśmy byli bliżej niego niż dalej.
No tak, i lepiej, żeby nas już zobaczył, nie? Motor, motor,
Alan, przestań, bo cię znowu wywalą.
motor, motor, motor. Kto jest najbardziej z was y, hop, hop do przód? Ty, na cały głos, czy to jest kontrabas?
Dawaj. Czy to jest kontrabas?
Właśnie wyjeżdżają w, w tym momencie.
To ich samochód, to ich samochód.
Tak, to oni.
Pojechali.
Dobra, oficjalnie pojechali. Piona. Misja, jeziorko i rowerki zaliczona.
Ty normalnie przejechał kontrabas obok Marty. Marta, jak to da- dobrze nagrałaś i dobrze ograłaś, szacun do ciebie. Nigdy w ciebie nie wątpiłem. Czemu masz taką minę? Ej, nie, zobacz na jej minę, Asia.
Przysięgam, nagrywałam, ale się nie nagrało.
I on otworzył, on otworzył okno i powiedział siema.
Przysięgam, patrzcie.
Teraz, kochani, od razu jedziemy za Michem. Z tego co wiemy, to teraz jedzie do jakiejś knajpki, więc my od razu za nim i robimy kolejne zadania.
Dokładnie tak, let's go! Ej, słuchajcie, dostaliśmy właśnie teraz nagranie od menadżera Micha. Są sami w restauracji, nikogo nie ma!
To jest dokładnie tak, jak myślałam.
Tak, nasze przypuszczenia się przepuszczają i <laughs> teraz...
Ja nie mogę. I jeszcze wejdziemy jak dzbany po prostu do restauracji w kapturach. Będziemy jeść w kapturach.
Tu musi się cud wydarzyć, żeby nas nie znalazł. To my teraz robimy zadanie ze szklanką.
Tak.
Jakoś podsuniemy mu tą szklankę w tej knajpie. Moim zdaniem powinniśmy udawać parę. W sensie powinniśmy się trzymać za ręce.
Ej, nie, to jest bardzo dobry pomysł.
Nie, to udawać.
Udawać.
Udawać,
To
W sensie
udawać.
wycin...
musimy jakby złapać się za ręce i iść jako para, to wtedy Michu nie pomyśli, że, że my to my.
Tak, tak, tak. Karol, jedna rzecz. Uważam, że twoje włosy akurat tutaj powinny być tak.
No, mówiłam, żeby... Mówiłam.
Tak, weź całe czoło.
Ale...
Żabson!
Tam to było risky, a to już jest mega risky. I tak, moi mili, będzie w tym filmie. Co minutę będzie coraz bardziej groźnie.
Bardziej risk. Coraz risko... Będzie riskowanie.
Riskowniej. Patrz, o tak idziemy.
Coś jedzie.
Ja wyprostowany, a ty bądź zgarbiona. Czy wyglądamy jak Pola i Karol?
No.
Tak? No. Ej!
Ogólnie sytuacja wygląda tak, że tam poszedł Karol z y, Polą i ogólnie chciałem powiedzieć, że wyglądają bardzo jak para, a teraz idziemy szpiegować i robić bardzo niegrzeczne rzeczy, bo nie można szpiegować ludzi, ale my szpiegujemy. S?
Ruszyliśmy z Polusami i <laughs> teraz patrzcie.
Ogólnie to może zaliczymy jeszcze kolejne zadanie.
O,
Może jeszcze zaliczymy kolejne zadanie, czyli usiąść przy stoliku gdzieś koło niego.
o kurde. Czuję przeogromny stres. Jakby naprawdę w tym momencie ten film może się skończyć.
Ej, słuchajcie, my myśleliśmy, że Michu jest w środku, ale on siedzi na zewnątrz. O nie, on siedzi na zewnątrz. I to są chyba te auta, które widać na zdjęciu. I te auta są tam.
A,
Czyli on jest gdzieś tu. Idziemy, ale naprawdę chodźmy tędy i bardzo powoli, bo bardzo łatwo jest, żeby nas zauważył.
Można zobaczyć tylko minut?
Najbardziej.
Co, bierzemy tę wodę, czy nie?
Po, to na pewno prosimy wodę.
Czy to zrobimy?
Powiem tak, myśleliśmy, że pływanie samemu z nim na stawie będzie najcięższe. Jednak okazało się, że restauracja, do której poszli, była totalnie pusta. A ja z Polą musieliśmy wykonać tam pewne zadanie. Musimy dać mu tą butelkę wody. Jakbyśmy poprosili państwa o przebranie kelnera.
My mamy zadanie takie, że musimy temu koledze zanieść wodę bezpośrednio.
Mhm. Okej.
Czy byłaby jakaś szansa, opcja, żeby może założyć przebranie to wasze z tego...
Mamy.
I moglibyśmy założyć i podejść tam do nich w tym przebraniu? Do, dobra, no to idziemy się przebierać w takim razie.
No dobra.
Widać ich parasol. Tak, to jest tutaj, to jest tutaj. Czekaj.
Za moimi plecami
Jest tu Michu w restauracji. Stąpamy po cienkim lodzie. Widzę Micha. Patrzcie, jest Michu.
Dosłownie Michał jest przede mną i siedzi i je. Kurde, boję się. Nie chcę zepsuć filmiku, ale też chcę nagrać go. Dobra, mam pomysł. Zdejmę buty. Zdejmę buty i tak będzie ciszej. Nic nie słychać teraz.
Słuchajcie, zbliżamy się już do Micha. Jesteśmy naprawdę mega blisko.
O, tam jest Alan. Alan jest za autem. Kurde.
Widzi, widzi, widzi. Oje. Zobaczył, zobaczył, zobaczył Alana.
O nie. Czy on nie powiedział Alan? Z imienia Alan. Ja pierdzielę, Michu nas widzi tutaj. Nie. Czy to jest już koniec? Patrzy na nas, patrzy na nas. Patrzy na nas. Michu na mnie popatrzył. Czy on nas przyłapał właśnie? Ale jest szansa, że on nie wie, że to my.
Ja myślę, że on może myśleć, że na przykład to jest faza.
Albo, albo widzowie po prostu.
Tak, ale nie podejrzewa nas, ale myślę, że teraz najlepiej iść do auta.
Dlatego... Tak, idźmy.
Trzymaj. I teraz tak, wybalansuj. Super.
Dobrze mi idzie?
Super ci idzie.
Pytanie, co ja mam z kamerą zrobić?
Kamerą postaw tutaj, można kwiatku. Średnio będzie go widać.
Dobra, kochani, idziemy ich nagrać. Dziękuję bardzo. Wypuścili mnie stąd. Zobaczymy, co to będzie.
Zadzwoniła do mnie właśnie Marta i powiedziała mi, że z perspektywy tej, w której one były, czyli z drzew, nagrały to, jak Michał mnie tam zobaczył. I ogólnie powiedziała mi Marta, że Michał chyba powiedział moje imię, że Alan. Jest, są dwie opcje. Albo rozpoznał mnie i już wie, że tu jest baza, albo po prostu pomyślał, że to byłem ja, ale jakby nie jest tego pewny. Ogólnie ja jak beret, tak mogę powiedzieć, ja jak beret.
Czyli mówisz, że musimy uciekać, bo już zaczyna domyślać.
Tak.
A co powiedział?
No w sensie, wiesz, się ogląda, stary, pani lampę przestawiała i tak dalej, no takie nienaturalne, nie?
Czyli skipuję teraz tą akcję.
Tak, tak, w sensie skipowałbym, bo skończy się na pewno odcinek.
Dobra, a gdzie teraz jedziecie?
Do tego sklepu chyba, tak?
Dobra. Więc jak usłyszeliście, musieliśmy z tego zrezygnować dla dobra filmu. Zaczynało się robić naprawdę poważnie, bo Michu jest inteligentnym chłopakiem i zaczynał podejrzewać, że coś może się święcić. Zresztą zobaczcie sami. Zastanawiam się mocno, jak Ten film nam się uda, bo mieliśmy zadania, bardzo dużo zadań i wiemy, że już niektórych na pewno nie zrobimy, takich jak zrobienie zdjęcia jedzenia w knajpie albo usiąść obok niego w knajpie.
No nie dało się, bo Michu po prostu siedział przede wszystkim na zewnątrz, sam.
Tak. Mhm.
Był mega wyczulony, mieliśmy wrażenie. My nagrywałyśmy to z Martą z lasu i widziałyśmy jego reakcję, więc nie było szans, żeby Pola i Karol tam podeszli do niego, bo po prostu już by się skończył odcinek.
Tak.
I co, no teraz po prostu będziemy próbować robić inne zadania.
Ale słuchajcie, wiecie co? Jedna rzecz nas mega ratuje, to jest to, że na kajakach była ogromna ilość ludzi, którzy rozpoznali Micha, więc on może dalej, słuchajcie, myśleć, że tak naprawdę, wiecie, to za nim ludzie chodzą.
Tak.
Miejmy taką nadzieję, a wiesz co też jest fajne? Że, że się nie nagrała najlepsza akcja tego odcinka.
Co? Kochani, ja wam to zrobię animację i wkleję.
Po tym wszystkim postanowiliśmy, że pora na ostateczne zbliżenie i stwierdziliśmy, że ustawimy się za nim w kolejce w sklepie. Jednak życie szybko pokazało, że między planem a rzeczywistością potrafi być cała przepaść.
To jest Kuba. Idę do niego.
Sam jest?
Mhm.
Ej, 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 idą, idą. Auto właśnie przyjechało tam.
Ej, to jest. W ubraniach Kuby.
Mi bombo! Idę, chodź, chodź, idziemy stąd.
Przecież to jest Michu. Przecież to jest Michu. I podejść do niego. Butelkę wody koło niego.
To jest symulacja. Dobra, koń, kończymy to.
Kończymy to.
Ej, to co to było? What the fuck?
Czemu się ubrałeś w ubrania Kuby?
Żebyście mnie nie poznali.
Ty! Michał ich nagrał w sklepie! To ja idę do nich. Jezu, no nie i będziemy biegać teraz w kostiumach małp i rozdawać banany, no.
Ja już wchodząc do sklepu domyśliłem się i przebrałem się za menedżera, żebyście wy mnie nie poznali.
Ale wiesz co, ja od razu tego, ej, tam stoi Kuba i miałam do ciebie podejść i, i powiedzieć, ej, a gdzie jest Michu? A tak patrzę na twoją posturę, patrzę na twoje paznokcie i tak...
Nie no.
Ej, czekaj, czyli ty... Czyli jak ja byłem w sklepie, to ty byłeś w sklepie?
No tak, i ty przyszedłeś za mną, patrz!
Żartujesz!
Jak były dzieci przy boisku, czy ty poznałeś, że to byłam ja?
Nie!
Jak ty mnie nie poznałeś? Przecież to były takie małe dzieci, ja tam stałam tak w bluzie.
No w ogóle się nie spodziewałem wtedy. Ja się miałem spodziewać.
Na kajakach i na rowerkach nas nie
Nic się nie kapnąłem.
Dwa metry od, odpłynywaliśmy.
Mówię, po prostu ruszające się krzaki przy restauracji i ja już wtedy o, Słuchajcie, siedzę w restauracji, jem obiad i w tym momencie widzę, że wchodzi tu tego.
A skąd?
Pola, która myśli, że nie wygląda jak Pola. I Karol, który myśli, że nie wygląda jak Karol. Tak o. Nie wiem, czy wiedzą, że ich zauważyłem. Raczej nie, ale oni próbują przechytrzyć starego misia wziąć na sztuczny miód. Słuchajcie, oni właśnie <laughs> trzęsą krzakami w lesie za mną, ale ja też nie chcę dać im poznać, że wiem, że tam siedzą.
Skąd wiedziałeś, że teraz tu będziemy? Czułeś?
No to już jakby w pewnym momencie powiedziałem, nie, dobra, chcę coś na nich zrobić, wiem, że oni mnie śledzą, gdzie oni teraz będą.
Dobra, to my widzimy za chwilę się na rynku, jak rozdajemy banany w strojach małpa, małpi bananów. Kara! Kara! Ale wiecie co, Ka ta kara nie jest za to, że my źle zrobiliśmy odcinek. Ta kara jest za to, że Michu jest za inteligentny. Dzięki Michu, pozdrawiam twoją inteligencję.
Nie ma co przeciągać, idziemy.
Banany za darmo, banany, banany za darmo.
Nie wiem, jak Michał mógł nam pozwolić na takie upokorzenie.
O nie, banan mi spadł.
Chcesz banana? Proszę, banan!
Ja mogę zdjęcie, dawaj, dawaj!
A, a chcesz banana? Proszę, banan!
Dziękuję!
Banana!
Nie.
Kto chce banana?
Piona za Barcelonę, takie.
Piona za Barcelonę, lecimy dalej!
Dobra, Pola, małpo, chodź.
Przepraszam, macie może ochotę na banana? Tak?
Proszę!
Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Pies na niego szczeka.
Zostały, słuchajcie, nam dwa banany, więc nie jest tak źle.
Chcesz banana?
E, oczywiście, wezmę.
Proszę, chcesz banana? Proszę! I mam jeszcze jednego.
Dobra, Pola, wskakuj na barana, trzymaj te dwa banany.
A to nie powinno być na odwrót?
Ale ona mnie nie ujedzie, czekaj.
Coś tu nie gra.
<laughs> Ej, trzymaj ją.
Ej! Nie trzymaj.
Rozdawaj banany. Proszę bardzo, smacznego.
Dobra, puść mnie już.
Uwaga.
A chcesz banana? Proszę. <laughs> Dobra, kochani, rozdaliśmy wszystkie banany.
Przepraszamy was, kochani, że musieliście to oglądać, ale jak coś, to widzimy się codziennie piętnasta trzydzieści.
Do widzenia!